Zapomniałem. O, teraz mam kurwa mniej H P. Bomboklat. Salam aleikum.
Siema.
<laughs> Ale cię wtedy ładnie rozjebałem w tych ochotnikach, ty.
To jakoś za duży rozrzut mamy.
<laughs> No dobra, czyli co, rewanż?
Teraz, teraz też sobie zabrałem digla.
U, bomboklat, dobra. To przeparkuję. Daj mi w ogóle chwilę, bo jest... O, właśnie, bo zaraz z budynku kurwa spadłem, ty. I, o! Kurwa, jestem na bud...
O, gotowy?
Nie, bo jestem na budynku, czekaj, weź mi tepnij. <laughs> Chłopaki, ja na budynku. <laughs> Chłopaki, ja na farmie jestem, kurwa. Tepnij do siebie, albo czekaj. Ryzykuję. O! O! Dobra, gotowy.
Teraz nie gotowy, bo sobie binduję przyciski.
Dobra, dobra. To, dobra, trzy.
Dobra, na T będzie. No daj.
Dobra, trzy, cztery.
Yy, lecimy w środku czy wszędzie?
Po środku tylko.
No to dobra, no to lecimy. No ale na górę też wchodzimy, czy tylko na dół?
Na górę też.
No to czekaj, to razie na, na dół schodź, jak jesteś.
Dobra, nie, jestem na dole, jestem na dole, za autem.
No to trzy, cztery napierdalać.
Dobra, no to czekam. Ja pierwszy nie wchodzę. To się wyciszam. Co ty kurwa sobie myślisz, kolego, że co? Kurwa. Kurwa. Kurwa! On kurwa ma... Kurwa, auto dostanie on. Żeby zaraz samo nie wypierdolił. I wychylam się za bardzo. Nie, nie mogę tak robić. Kurwa. Kurwa, jego jebane zapieziałe auto. Kurwa, ale to teraz ładnie wychyliło akurat. Jakbym mógł podejść powoli. Ła, zostałem.
Ty, ty zapyziały skurwysynie, ty. Ryzyk fizyk. Bomboklat. To są te... O! Skurwysyn! Podchodzi mnie. Po tego. Dostał. Ale kurwa strzelec, ty. No tylko nie podszedł tam, mówiłem, podchodzi mnie skurwysyn. Napyzialec jebany. No ty skurwysyn nie zapyziały. Kurwa, albo wychodzę mu walę bombę, albo nie wiem, albo mam przechujane. Kurwa, a! Jakim chujem tego nie trafiłem? Ammo box. Kurwa, on tak czerwono. Że chuj, nie. Zapyzialec jebany. Czeka. A!
Chodź.
A! G G. <laughs>
No i chuj.
Co wy gracie?
Kurwa, znowu nie mam tego. Ale <laughs> znowu nie mam opon, kurwa, ty.
<laughs> Ja, ja, ja tylko w opony celowałem, nie?
<laughs> Dobra.
<laughs>
Ja skurwysyn. O! Jedzie! <laughs> Jadą, jadą.
O kurwa.
Ale ci stąd chyba biorę i spierdalamy, bo to kurwa <laughs> Kongo trochę.
No tu i tak na kulki było, nie?
Nie no, to na pewno to był paintball. Czysty paintball. <laughs> Ja no, ale G G, ładnie. Kurwa, myślałem sobie, że tutaj ci rozjebie, nie? Jak tutaj tak odeszłem. No kurwa, odszedłem.
No widzisz, no oporowo, ale tutaj kurwa spadłem.
<laughs> No właśnie znowu, jak ci spadłeś, stary, nie? <laughs> Kurwa, ładnie to.
Ty masz amunicję, czy nie?
Mam niby coś tam jeszcze, tylko wiesz. Najwyżej kurwa z motka do ciebie podbiegnę i chuj.
A ile masz tak mniej więcej?
Yy, siedem plus, no czterdzieści amunicji łącznie.
To podobnie mam.
No. Co, co, teraz, teraz na całość?
No no co, jeszcze raz, no dawaj.
Teraz na całość, nie? Lecimy. Czy nie? Czy środek? Nie no, ja bym się jeszcze środek poleciał. Dobra, to trzy, cztery. Zapiezialec jebany, ty. Albo... O, nie. Kurwa. Ała! O ty skurwysynie jebany. Dobra, przekopę matera. Co pochodzisz, co pochodzisz?
Mi.
G G.
Czekaj, czekaj. One second, one second.
<laughs> Ale stary, myślałem, że ci trafię tam przez tą dziurkę jebaną, nie? <laughs> Dobra, ostatnia rundka i lecimy. Stary, stąd. A to na YouTube'a chyba wstawiam. <laughs>
Ajbota masz, nieprawda.
Co mam? <laughs> Nie, nie mam. Być mogę na... Ale stary, mogę na wodzie pokazać.
Ajbota. Nie, no nie no kurwa, ja, ja podjeżdżam, kurwa, kli, klikam, żeby strzelać, a tu kurwa ni chuja nie strzela.
<laughs> No widzisz, strzelało się kiedyś, kurwa, no. Powoli bojówka wraca, nie? <laughs>
Nie no kurwa, ja coś tak spa spadłem z tego kurwa, lepiej mi się strzelało.
No wiesz. Ja nie umiałem, kurwa, nigdy z Zigla napierdalać. <laughs> Nie umiem. Dobra.
No ale go dzisiaj kupiłem. <laughs>
<laughs> No to widzisz, no to nie, to musisz się jeszcze poduczyć. Dobra. Trzy, cztery. Tak jak mówiłem, zapiza... <laughs> zapizalec, kurwa, zapizialec. O, I'm sorry, powiem. Kurwa, skurwysyn, technikę. Dobra, dostał. Dostał, dostał. Dobra. <laughs> Dobra, no to był last. <laughs>
Ale nie, oszuku, oszukaństwo, no.
Ci mogę, nie, ci mogę całego woda pokazać. No to ogólnie na YouTube leci, chyba, kurwa.
Nie no, jeszcze raz kurwa, po prostu coś mi nie pisa.
Nie no. No dobra, niech się będzie, niech się będzie. <laughs> Dobra.
Cztery go.
Go, go, go. Bo kurwa, no, cała technika jest w tym, <laughs> żeby się kurwa wyciszyć na tym Discordzie, bo się nie można skupić inaczej. Się musiał tego nauczyć. Ty kurwo. Ostatni raz, bo już rambo nie mam. Co on spierdala, ty kurwa? <laughs> Farmer, kurwa. <laughs> Ty wypierdalaj, ty, podjeżdża mnie. Ło! Kurwa. <laughs> Kamerą nie widzę, ty.
O, leży. Leży. Dobra, G G, ja będę spierdalał, bo ja ammo nie mam. <laughs> Dobra.
Nie no.
Do widzenia. Może potem, może potem.